Jestem w miejscowości Złoty Stok i mam zamiar udać się do kopalni złota. No idziemy. Tu jest ponownie też parking następny, bezpłatny, co jest dosyć ważne. To musiało być tyle złota, że wózkami wozili. Tuż przed wejściem do kopalni stoi ruska pobieda, nie pobieda. Gorkowski Autozawod. Kurczę. Tyle złota, jeszcze tego nikt nie ukradł. O, tu ma ukraińskie znowu tablice. To nie Warszawa, to Pobieda. Proszę. Ciemno wszędzie, głucho wszędzie. Co to będzie? Co to będzie?
Dobrze, proszę podejść bliżej obiektywu, żeby słyszał i widział. Można takie półkole zrobić. Proszę pana, tam no, ja nie gryzę. Popatrzcie na to zdjęcie. Na tym zdjęciu jest ukryty pies. Proszę mi go znaleźć. Będzie na Bezsmakowy trucizna, więc idealny. U nas tego arszeniku odzyskano sto dwadzieścia sześć tysięcy ton. Z czego sześćdziesiąt tysięcy ton pojechało na dwie wojny światowe do gazów bojowych i do tworzenia amunicji. Ale arszenik jest do dzisiaj wykorzystywany, ponieważ...
Czy to ty?
Nie, to Michał.
Widzieliście mojego męża, ma na imię Herman i jest tutaj górnikiem. Nie wyszedł z kopalni po zawale. Pomóżcie mi go znaleźć, proszę. Podejdź tutaj.
Michał.
Podaj mi rękę.
Nie bój się, podaj Gertrudzie rękę.
Podaj mi rękę. No.
Ale bajera. No i Michał, co narobiłeś?
No, prawda.
Bye bye.
Przepraszam bardzo.
O, to mi wleciało.
Tak panu.
Sorry. Nie, to nie na to, to panu.
Telefon pan mocno trzyma, bądź pani! A, a to pan ma. Dobra. Mówię, że kamerka też mocno.
Co, co zrobić?
Masz mocno trzymać kamerkę.
Także mam nadzieję, że Państwu się podobało, a ja się z Państwem żegnam, czytała dla Was Czerwonoboka Ameryka.
Dziękujemy bardzo. Dziękujemy.
Serdecznie Mennicy.